Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Nawet te osoby, które nie oglądały telewizji, zaczęły ją oglądać albo zaczęły dużo bardziej monitorować sytuację. I teraz słyszałem taką opinię, że no, w mediach się podaje, ile osób zginęło, prawda? Zamiast powiedzieć, albo jakie mamy szanse na to, że umrzemy, tak? Zamiast powiedzieć, jakie mamy szanse na ozdrowienie tak naprawdę, gdzie jest 5% na to, że osoba z koronawirusem umrze, to tak samo ma 95% na to, że przeżyje, prawda? A te liczby wyglądają całkowicie inaczej. I teraz jakie ty byś rady dał tym osobom, które no, siedzą w domach, oglądają tą telewizję, no bo to jest jedna z lepszych rozrywek w tym momencie dla większości. I teraz co ty byś polecił? W ogóle wyłączyć tę betoniarkę?
Kilka świetnych wątków poruszyłeś. Myślę, że na przynajmniej trzy wątki mam tutaj smaczek. No, jeden wątek to jest punkt referencyjny i teoria Kahnemana. Drugi wątek to są media, a trzeci wątek to są liczby. I może zacznę od tych mediów. Spróbujmy sobie wyobrazić, że na głównej antenie jakiejś takiej dużej telewizji typu TVP, Polsat lub TVN w głównym serwisie pojawia się następujący news. Drodzy Państwo, 15 kwietnia samolot wyleciał z Warszawy i lecąc w stronę Katowic, mając 100 osób na pokładzie i 3 osoby tam z obsługi, proszę Państwa, wylądował bezpiecznie. Wszystkie 100 osób wysiadło, odebrało bagaże i wróciło do domu. Czy taki news miałby w ogóle szansę na to, żeby się przebić z milionów różnych newsów dziennie do faktów, do wiadomości czy do informacji? Oczywiście, że nie. Dlatego media skupiają się na tym, co z bardzo szerokiej rzeczywistości jest wycinkiem pobudzającym emocje widza. I dajmy na to, że codziennie przynajmniej 1000 rzeczy się dzieje. Taki redaktor, który decyduje o głównym wydaniu wiadomości czy faktów, musi wybrać mniej więcej 7-8 spotów, 7-8 newsów, z których zbudowany jest ten 25-minutowy program informacyjny. I teraz co on będzie dobierał? Nie to, że ten samolot bezpiecznie wylądował w Pyrzowicach, tylko będzie wybierał to, co budzi nasze emocje. A jedną z najsilniejszych emocji, które trzymają nas przy telewizorach, jest strach. Dlatego i z badań, i ze zdrowego takiego rozsądku wynika, że media będą dużo chętniej pokazywały pojedyncze dramaty, tragedie i wysokie, najlepiej jak najwyższe liczby, żeby nas utrzymać przy sobie, a później w przerwie pomiędzy tymi programami nam sprzedać reklamę u siebie. Krótko mówiąc, jeśli będziemy oglądać media, to będziemy się wprowadzać w narrację pesymistyczną z własnego wyboru. To, co ja bym sugerował, to unikać mediów.